Witajcie serdecznie na kanale Nowa Mowa. Jestem Daniel.
Cześć, jestem Dawid. Dzisiaj powiemy o takiej koncepcji, która dość długo obowiązywała w dziedzinie właśnie jąkania głównie.
Mhm.
Jeszcze tak nie znano bloków mowy, głównie o jąkanie, a dokładnie chodzi o stan patologiczny.
Tak. Mhm. Tak. Często można taką diagnozę nawet usłyszeć od specjalistów, że masz stan patologiczny mowy.
Tak. Mowy.
Mhm.
Dodatkowo jeszcze mówi się ciągły stan patologiczny, czyli że on trwa cały czas.
Tak. Mhm.
Ciągle trwa. No i co to jest takiego ten stan patologiczny?
Właśnie. Co to jest? I dzisiaj postaramy się wyjaśnić jak najprościej, żeby właśnie wam wyjaśnić, co to w ogóle znaczy. I może tu posłużymy się nad takim obrazkiem, który możecie zobaczyć teraz na obrazie, na ekranie.
Tak, czasami właśnie można zobaczyć go gdzieś, taki obrazek z buźką, gdzie jest sygnał dźwiękowy, no i dochodzi do uszu.
Mhm.
O co w tym chodzi? No, słowo patos to cierpienie z greckiego, czyli stan, w którym cierpimy, to trzeba by tak nazwać.
Mhm.
A że jest ciągły, to uruchamia się automatycznie.
Mhm. Tak.
I Rosjanka Biechtieriewa, która badała właśnie te stany, stwierdziła, że on potrafi się sam podtrzymywać.
Mhm. Właśnie, i przez to, jak tutaj fajnie widać na obrazku, przez to, że on cały czas jest stymulowany, prawda?
Tak.
Widać usta, że problem z mową tu wychodzi i my go słyszymy, taką, taką tu strzałkę widzicie na obrazku.
Mhm. Tak.
I znowu on wchodzi do naszych uszu, do naszego, do naszej głowy i znowu go słyszymy.
Mhm. I znowu się aktywuje.
I zapamiętujemy właśnie cały czas ten stan niepłynnej mowy, z napięciem, z blokadami.
Mhm. Tak.
Mm.
Tak.
I przez to ten właśnie nawyk się utrwala i cały czas się umacnia. Dziś już wiemy, że to jest kwestia złych nawyków.
Mhm.
Wtedy jak była ta teoria, to jeszcze nie do końca było to tak nazywane, prawda?
Tak, słowo nawyki jeszcze kiedyś, te kilkadziesiąt lat temu, to było bardzo nowe słowo. W ogóle programowanie lingwistyczne, w ogóle kotwiczenie, takie rzeczy to były nowe słowa.
Ten... Mhm. Tak, nowa wiedza.
Ale stan patologiczny był, było okej, bo były różne stany patologii czegoś, jakichś zachowań, nie tylko mowy.
Nie tylko mowę, prawda, tylko ogólnie.
Hmm.
Stany patologiczne.
Tak, a tutaj jeśli chodzi o mowę, to szczególnie profesor Arutunian dodatkowo rozwinęła to właśnie o obszar mowy, że ta mowa nie może mieć procesu ciągłego, bo ciągle ją tam coś zatrzymuje.
Mhm. Mhm.
I porównuje to na przykład do ścisku palców. Ja może pokażę.
Mhm.
Mikrofon mi dał. W ten sposób, jak zrobicie, zahaczycie dwa małe palce i zaczniecie rozciągać te palce w ten sposób, to one się same zakleszczają. Zobacz. Hmm? I w ten sposób, gdybyśmy dalej pociągnęli, to nawet zerwiemy mięśnie. Następuje samo zakleszczenie mięśni przez właśnie układ tego połączenia.
Tak, mhm. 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 Dwóch palców.
Hmm.
Mhm.
I tak wyjaśniało się kiedyś działanie tego stanu patologicznego. Jak on się uruchamia i się zakleszcza, to jest podtrzymywany przez te napięcie.
Mhm. Mhm. I cały czas jest właśnie, jakby tkwi ta osoba w tym stanie.
On cały czas jest, tak. Tak.
I nie jest w stanie z tego wyjść, ponieważ jak jest zakleszczona, no to niestety jak już jest ta siła właśnie zakleszczenia, to już nie ma szans, aby się z niej uwolnić.
Tak. Nie jest w stanie wyjść. Mhm. Tak. I właśnie dlatego profesor Arutunian stwierdziła, nie ma możliwości zrobić nic z jąkaniem, bo tak nazywała to też jąkaniem wcześniej,
Mhm.
jak tylko zakończenie tego ciągłego stanu.
Mhm.
Powiedzieć stop.
Tak, całkowicie koniec.
Mhm. Koniec. Bo ten stan się ciągle podtrzymuje.
Mhm.
Czyli nieważne, co my poćwiczymy w mowie, więcej lub mniej, on się będzie podtrzymywał.
Mhm. Dlatego właśnie pani profesor jako pierwsza chyba wprowadziła w ogóle do tego problemu jąkania blokad taki element jak całkowite wyłączenie starej mowy.
Wyłączenie, tak, tak.
Wyłączenie mowy na dany okres, aby nauczyć się nowej mowy.
Mhm. Tak.
Mhm.
No właśnie dzięki temu, że poznała tą teorię ciągłego stanu patologicznego.
Tak.
Właśnie przez to, że ona zrozumiała, że to jest patologia.
Mhm. Tak.
To się włącza cały czas. W ogóle ta, dzisiaj powiemy, że stara rzeka jest patologiczna.
Mhm. Tak. Stary kanał właśnie z S B S całe.
Stary kanał w ogóle. Mm. Więc trzeba go zamknąć, wiadomo, ale wcześniej właśnie w latach roku wieku dwudziestego, no to to było wielkie odkrycie.
Mhm. Mhm. Tak, no właśnie.
Wiesz, że patologia mowy istnieje, że można właśnie mieć mowę patologiczną jak jąkanie.
Mhm. I do tego jeszcze, że nie ma sensu ćwiczyć jakby w tej, w tej patologii, jakby, czyli w tym problemie z mową.
Mm. Nie. Mm. Tak.
Nie ma, nie ma sensu jakby ulepszać tego zaburzenia, tego problemu z mową i, i w tym napięciu, w tych blokadach z, z tym jąkaniem ćwiczyć, tylko jak, jak powiedziała pani profesor, trzeba wyłączyć tą mowę i nauczyć się na rozluźnieniu spokojnie mówić.
Mm. Tak, tak. Mm. No bardzo podobnie jest, jeśli chodzi o rzucenie palenia.
Mhm.
Zamiana go na papierosy elektroniczne, na jakieś plastry, tabletki nikotynowe nie rozwiązuje problemu, tylko odcięcie rozwiązuje problem.
Mhm. Nie. Mhm. Całkowite.
Nie pal.
Ta decyzja właśnie wewnętrzna w sobie musi być, aby podjąć ten krok i postawić ten głaz, jak w nowej mowie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, głaz.
Właśnie jest.
Jest fajna książka, Jak rzucić palenie w jeden dzień, i tam opisuje autor, że jak przeczytasz tą książkę, to już więcej nie zapalisz.
Mhm. Mhm. Tak, słyszałem właśnie o tej książce. Mhm.
I właśnie on przez całą tą książkę podaje powody, podaje, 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 właśnie motywuje.
Mhm. Jakie są plusy, minusy, prawda?
Tak, tak, dlaczego palisz, jak, jak bezsensowność jest w tym wszystkim, że jak to...
Za, przeciw. Tak. Mhm. Jak tracisz czas, wszystko, pieniądze i tak dalej.
Tak. Mhm, mhm. Tak. I właśnie jak skończysz czytać, to masz w tym momencie rzucić.
Mhm.
Nie jutro, od razu właśnie.
Tak, tak, tak. Mhm.
I tak się dzieje właśnie na kursach nowej mowy. Przyjeżdża kursant nawet z kilkunastoletnim problemem bloków mowy i trzeba to zostawić.
Mhm. Tak, i w ten sam dzień już całkowite odcięcie się od tych blokad, tego całego problemu, z tego zespołu emocjonalnych blokad i uczymy się na nowo.
Hmm. Tak. Tak. Mm. Od nowa tworzy się nowy, prawidłowy stan ciągłości płynnej mowy, już nie patologiczny, już nie napięciowy, już nie związany z lękiem i strachem, tylko z lekkością, spokojem, pewnością siebie.
Mhm. Tak. Wzorzec dobry. Mhm.
Taka właśnie jest nowa mowa.
Tak, dokładnie. Więc dziękujemy za dzisiaj. Myślimy, że wyjaśniliśmy, co znaczy określenia ciągły stan patologiczny.
Mhm.
Jeżeli już kiedyś wam się pojawi takie hasło, myślę, że będziecie umieli na nią prosto odpowiedzieć.
Do zobaczenia.
Dziękuję.
Cześć.
Cześć.